Yo, hej, cześć, siemanko, ja jestem BezBet, to jest kolejny odcinek z naszej ulubionej serii, czyli najpierw tuningujemy, a potem testujemy wybrany samochód. I dzisiaj padło na taki nietypowy samochód, ponieważ tam tuningu nie będzie prawie w ogóle, a będzie tak dlatego, że będzie to samochód z kategorii Formula Drift, a w tych samochodach z kategorii Formula Drift naprawdę nie ma za dużo tuningu. E, także myślę w sumie, że możemy wrócić do domku tutaj i zakupić jeden specjalny egzemplarz. Będzie to Nissan trzysta siedemdziesiąt Z. Tak jak już wspominałem, Formula Drift. E, I też w sumie dlatego, że dawno nie było, e, Japończyków. E, były Amerykańcy. Czekaj, przepraszam, Formula Drift jest tutaj. E, były Amerykańcy i były Europejczyki. To teraz czas na trochę, e, Japońca. <laughs> Mam nadzieję, że to wszystko dobrze powiedziałem, że nie, nie pomyliłem się gdzieś. Tak. Mm, czy chcę przerabiać kolor? Ten w sumie jest nawet spoko, tak szczerze. On jest taki zły. Szczególnie, że tu mi jakieś czytuje. On naprawdę, według mnie ty, Gites taki. No, no. Chłop, co to robił, się postarał nawet, tak szczerze. Ale to auto nie jest jakoś specjalnie wybitne, jeżeli chodzi o wygląd. Szczerze, nie podobały mi się te światła, te takie łuki. One są dziwne, wolę trzysta pięćdziesiąt. Nie wiem, ale tak to nie jest złe, tak szczerze. <laughs> Jest, jest okej, ale, ale te światła można byłoby wymienić. Tak, dobra. Niech się to już szybko ładnie tu nam zapisze. Dalej, no, dziękuję. Mała przebita i można zacząć ulepszać nasz samochodzik. Tylko oczywiście, aby to zrobić, trzeba wejść w warsztat. I co my tutaj mamy? No, uuu, silnik możemy zmienić, a tego to nie wiedziałem, że w taki można. V sześć T T i V osiem nie. Zostawimy sobie stokowy. Oczywiście Rear Wheel Drive, ponieważ to jest auto do driftu i tak właśnie chcę, aby to auto było autem do driftu. Uuu. <laughs> Podwójne uturbienie i hamulce też sobie nawet damy jakieś spoko. Co my tutaj mamy? <laughs> Nie. Robimy takie. W ogóle czy mi się wydaje, czy tylne... Ta, zobaczcie, tylne opony są na pozytywie, a przednie są na negatywie. Jakby to wam pokazać. O, tutaj skąd tutaj wyjdziemy tak pod kątem idzie, a tu idzie zaś w drugą stronę. Ciekawostka taka. Damy dziesięciobiegową skrzynię, czemu by nie. Zostawiamy stokowy. No, tak jak mówiłem, tu naprawdę nie ma, nie ma naprawdę dużo.
Yy, to są same, dobra, my już mamy ogólnie driftowe. <laughs> Poszerzenie oczywiście założymy opon. Jakoś tak, nie wiem, ładnie to wygląda. To by było dosłownie na tyle. Yy, enter. Nie, przepraszam. Spacja, spacja, enter. Tak. To by było dosłownie na tyle z naszego tuningu, także mówiłem, naprawdę nie jest to za dużo do tuningowania. Teraz czas zobaczyć, jak to będzie śmigać, ale jest jedna ważna rzecz, którą trzeba zrobić na sam początek. Yy, nie, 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 nie. Yy, tuning samochodu i przeło-, nie, przepraszam, opony, tak, nie. Geometria. <laughs> I dajemy na ujemne. Tak. Dajemy na ujemne. Mylą mi się tu już przyciski. No i teraz to wygląda. O, to ma wydechy tu z przodu, jak widać. Całkiem okej. Kub-, kubełkowe mamy siedzenia. Fotele. Ty no, ale zasuwa to driftem. To naprawdę nie jest złe w drifcie. To jest autentycznie gitem auto. Ale standardowo jak każdy samochód trzeba to przetestować w, w szybkości, chociaż tutaj naprawdę dużej szybkości nie będzie, także jak osiągniemy maksymalną prędkość, to przeniesiemy się w nasze ulubione miejsce, gdzie będziemy te-, testować dźwięk samochodu. No, na pewno się ślizga i to porządnie się ślizga. To nawet na siódmym biegu chce się ślizgać i to dosłownie to mówię. Pojedziemy troszeczkę w bok i to auto tak jakby już się ślizga nam. A dobra. Zobaczmy maksymalną prędkość, która będzie do czterysta? Czy to auto pojedzie nam czterysta? Pierdzielisz. Nie. To jest samochód w budowie pod drift. Ono jedzie czterysta, ono jedzie szybciej. N-, e, znaczy, jedzie tą samą prędkością, e, co Supra M K cztery stuningowana na maksa pod wyścig uliczny. A to jest samochód pod drift. Jeszcze raz wam przypomnę. Pod drift. To jest wręcz niewiarygodne. Ale zobaczmy, bo tutaj mamy, e, taki spadek, gdzie tutaj naprawdę nam się pokaże prawdziwa prędkość, która będzie wynosić czterysta dziesięć może? Jest czterysta dziesięć. czterysta trzynaście. Już nam się blokuje licznik.
Ojej. Dobra. Moment forzy, kiedy cofamy, ponieważ nam nie wyszło. Teraz możemy zawalić taką trzysta sześćdziesiąt. Albo jednak nie, bo nie umiem. Ty, ale teraz, teraz jak tak patrzę na ten y, tuning samochodu, to on wygląda trochę jak z Paybacka. Nie wiem, tak jakiś Payback vibe, czy coś mnie ten dopadło. Ale ty, naprawdę czterysta trzynaście na godzinę takim samochodem to jest naprawdę, nie? Ojejku, ale to auto ma dziwny moment, w sumie, dobra, nieważne, prawdopodobnie wina biegów. Chciałem już narzekać na to, jak dziwne biegi są w tym samochodzie. W sensie do driftu. Ale jest naprawdę pod drift udane <laughs> i pod prędkość. Ale dobrze, drodzy widzowie, ja będę się z wami żegnać, ale to nie jest koniec. Naprawdę, zostańcie ze mną jeszcze te pięć minut, ponieważ ja osobiście kończę. To znaczy, ja będę siedzieć cicho, a wy będziecie słuchać tego samochodu, jak warczy, oraz będziemy jechać tą trasą aż do tunelów. Gdzieś tutaj będzie koniec. To zajmuje tak około no, trzy cztery minuty może. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mi zostało tylko podgłośnić samochód. A wam zostawienie łapki w górę, subika na kanale, jeśli tego jeszcze nie macie. I co? Ja wam dziękuję za oglądanie i miłego oglądania do samego końca. Cześć!